Klasa, konsekwencja, talent. Gwiazda europejskiego kina Sandra Hüller idzie zmącić spokojne hollywoodzkie wody. Z tej okazji przypominamy pięć jej najlepszych ról. Requiem. Możecie nie znać tej prawdziwej historii, ale na pewno znacie inspirowane nią egzorcyzmy Emily Rose. Brakujący element to niemieckie Requiem z nagrodzoną w Berlinie debiutancką i wybitną rolą Sandry Hüller, pierwszą z wielu. Sybilla. Od zera do Złotej Palmy. Poprzedni film Justine Triet był kiepską wizytówką kanańskiego konkursu, ale jeśli za coś go zapamiętamy, to za świetną drugoplanową rolę Hüller. Tylko ona mogła zagrać pretensjonalną reżyserkę bez pretensji.
I'm done. I'm done. Mika!
Walc w alejkach supermarketu, bo to przecież tam krzyżują się drogi setek ludzi. Christian i Marion są tacy jak my i pewnie dlatego Hüller z takim wdziękiem oddaje wszystkie paradoksy i dramaty zwyczajnego życia. Toni Erdmann. Biznesmen, filantrop, człowiek małpa. Kim jest Toni Erdmann? Tego dowiadujemy się dzięki jego relacji z córką.
I have to arrest you.
Ale tylko dzięki wybitnej roli Hüller jest to relacja, dla której warto było nakręcić ten kaneński hit.
My father made a stupid joke. We have to solve this problem.
Strefa interesów. Arcydzieło Jonathana Glazera to drugi zeszłoroczny film, w którym Sandra Hüller wspięła się na wyżyny aktorstwa. I pierwszy, w którym obserwując ją z tak daleka, widzimy tak wiele.